Witam serdecznie. Znajdujemy się w Multikinie na, na ulicy Królowej Jadwigi w Poznaniu. Odbywa się tutaj festiwal Ale Kino. Panuje tutaj świetna atmosfera. Zobaczmy, co się dzieje.
Pokazujemy sto pięćdziesiąt filmów, blisko sto pięćdziesiąt filmów zewsząd. Nie ma dla nas granic, najdalej to z Nowej Zelandii. Myślę, że to jest chyba najdalszy kraj, do którego sięgnęliśmy, z pobliskiej w pewnym sensie Australii, z odległej Indonezji, z Gruzji, która chce być częścią Europy kulturowo, ale przecież jest daleko od Polski. A najbliżej to z Polski. Przy czym z żalem trzeba powiedzieć, że tych polskich filmów za dużo to nie ma. Pójście na festiwal jest takim świętem, prawda? Bo człowiek za dużo sobie nie możemy wybrać. Jak weźmiemy gazetę, to co tam można wybrać z repertuaru kin dla młodych widzów? Bardzo mało. W stacjach telewizyjnych średnio. I to pojawia się festiwal. Święto. Przychodźcie, przyjeżdżajcie, świętujcie, to święto w nas głęboko zostaje. Ja w to wierzę, jestem o tym przekonany, że, że to zostaje w człowieku. Tak, ja nie wiem, czy to pomaga w lepszej karierze, natomiast jestem przekonany, że czyni człowieka lepszym człowiekiem.
W salach po mojej lewej stronie odbywają się różne projekcje filmów dla dzieci. Dzieci krzyczą, rozlewają kole, rzucają, idą do toalety, ale co najważniejsze, oglądają znakomite dziecięce filmy.
Jest bardzo ciekawy, jest dużo konkursów, plebiscytów, w których dzieci, młodzież i dorośli są podzieleni również na grupy, więc program jest bardzo zróżnicowany. Są animacje i filmy z normalnymi aktorami. Są filmy, które są podzielone na kategorie, na przykład na piłkę nożną albo na specjalne filmy dla dzieci, dla młodzieży.
Tak, też jest to coś innego niż zwykle w kinie, bo są to inne filmy, nie takie komercyjne, tylko no, na pewno przekazują więcej takich wartości. Tak mi się wydaje.
Bardzo się cieszę, że odbywa się taki festiwal w Poznaniu. Bardzo się cieszę, że udało nam się zdobyć bilety, ponieważ bardzo szybko rozchodzą się i ciężko potem zarezerwować dla większej grupy, jak dla przykład dla klasy mojej córki.
Jak podoba Ci się ko- e, dzisiejszy festiwal?
Był ekstra i ekstra filmy i naprawdę jestem zachwycona, że tu przyszłam.
Podoba mi się, że są tyle ciekawych filmów. A oglądałam akuratnie film Bekas. Też był po prostu fantastyczny, trochę wzruszający. Można było na nim płakać i, i też się śmiać.
Mm, Interesujący był bardzo. Lecz większość go nie zrozumiało.
Em, Byłam pierwszy raz, ale bardzo mi się podobał.
Czy wrócisz tu?
Y, Myślę, że tak, wrócę na następny seans.
Z rodzicami, może z nauczycielem?
Nie wiem, czy z nauczycielem pojedziemy, ale raczej z przyjaciółmi pojadę.